Witajcie w naszym programie kulinarnym Spod samiuśkich Tater. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak się robi jajecznicę na...
Ty, ja, ja też takie chcę. Mi, mi zrób takie też jajka.
Ojciec, nagrywam teraz.
Na boczku mi zrób.
Ojciec, nie ma, nie ma boczku, cicho. Jest teraz. Witajcie, w dzisiejszym programie pokażę wam, jak zrobić jajecznicę na błocku. Jak nie ma błocku, to jak można zrobić jajecznicę na siekierze. Żeby zrobić jajecznicę na siekierze, musimy do tego celu mieć dwa jajka, patelnię i siekierę.
No to
Siekierę oczywiście wkładamy do ogniska.
Co ty gadasz?
<coughs> Ojciec, cicho zrobić.
Czy, czy na siekierze się nie, nie robi jajecznicy?
Najpierw siekierę wyciągamy z ogniska i taką gorącą siekierkę kładziemy sobie na deseczce i na siekierce kładziemy sobie patelnię.
Fisiu, misiu.
No teraz to już każdy głupi by zrobił dwa jajecka, wiadomo, wbijamy se tu jajecka, se tu wbijamy, jedno jajecko, drugie jajecko, <laughs> nie? A to już...
Ja nie chcę taki.
I teraz se musimy zamieszać, tylko tu nie ma, o, mam tu jakiś majzel, tu se zamieszamy se, zamieszamy se i mamy piękną jajecznicę na siekierze <laughs> I, i na majzlu. <laughs> Dziękuję bardzo, smacznego. Co?
Daj, daj mi, daj mi też.
Nie chciałeś?
Teraz już chcę, dawaj tu.
Nie chciałeś na siekierze?
Ja, ja, jajkami zapachniały na gorąco.
Nie ma już jajek, nie ma. To masz, masz siekierę.
A, a płaca mi.
Usiądziesz se na siekierze, <laughs> to ci znowu zapachną. <laughs> Ach, cholera z tobą ja. Weź, ojciec.